Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, a przed wami przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na kanale w ciągu najbliższych 7 dni. Cave Blazers to platformówka z gatunku roguelike'ów, którą śmiało można porównywać ze Spelunky. Nasz bohater udaje się do podziemi w poszukiwaniu bogactw i niewyobrażalnej potęgi, jak głoszą legendy. Gra skupia się na płynnych, szybkich potyczkach, zdobywaniu przedmiotów ekwipunku, zwiększaniu swoich umiejętności i odblokowywaniu nowych broni, umiejek i perków, które determinują styl naszej rozgrywki. Sprawdzimy, jak to wszystko wygląda w praktyce już w najbliższą środę i sobotę. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z The Talos Principle w poniedziałek i czwartek, The Escapist 2 w różne dni o 12. Po serii z Hue powinniśmy zrobić grę lekcję, lecz zdecydowaliśmy wspólnie, że polecimy dalej z The Long Dark i zobaczymy, ile jeszcze razy zjem surowe mięso albo skręcę kostkę z 20 cm. Odcinki pojawią się we wtorek i piątek. Na pewno zagramy dalej w Forzy Skorle, wykonując wasze wyzwania z komentarzy i pojawi się przynajmniej jeden epizod z RimWorld. Mages of Mystralia chwilowo odpuszczam, ale spokojnie, grę dokończymy, czy to na odcinkach, czy to na streamach. Najważniejszą jednak kwestią tego tygodnia jest fakt, że w sobotę z samego rana wybywamy z szynką na zasłużony urlop w góry. Czy to oznacza przerwę w nadawaniu? Tego w tej chwili oszacować nie potrafię, ale na pewno będzie o wiele mniej odcinków. Powinienem dać radę coś na ten czas dla was przygotować. Obserwujcie zatem bacznie harmonogram, tam znajdziecie dokładny plan na wszystkie dni. Producent Resident Evil przy współpracy z Hinterland Studios zamierza nakręcić film bazujący na grze The Long Dark. Mogliśmy zobaczyć przedsmak tego dzieła w krótkim, 5-minutowym filmie Elegy. Poszlibyście na coś takiego do kina? W zeszłym tygodniu Hollow Knight doczekał się w końcu pierwszego z trzech zapowiedzianych DLC poszerzających content gry. Doszedł nowy upgrade usprawniający podróżowanie po świecie, dwóch nowych bossów, dwie nowe ścieżki dźwiękowe i dość sporo usprawnień i lekkich zmian w mechanikach gry. Prawdopodobnie sprawdzimy co i jak na którymś ze streamów. W każdym razie ja i tak najbardziej czekam na kampanię z Hornet. Na dziś to wszystko! Tym razem nie będzie niedzielnej grankiety, ale za to kolejna będzie specjalna, bo z numerem 100. Pamiętajcie też o nowym odcinku codziennie o 16:19, sprawdzeniu harmonogramu na stronie www.staszek.pl i śledzeniu mnie na fejsie, Instagramie, Smashcaście oraz Steamie. Możecie również nabyć koszulkę czy kubek dla marketu, kupić ode mnie paczkę z Humble Bundle lub wesprzeć mnie na Patronite i otrzymać dostęp do nigdzie indziej niepublikowanych materiałów. Wszystkie linki i ważne informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!